Czas na wypowiedzi ekipy gospodarzy po meczu Kotwica Kołobrzeg Anwil Włocławek. Z nami trener drużyny gospodarzy pan Tomasz Mrożek oraz JJ Montgomery. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Włocławka za zwycięski mecz. No my bardzo brzydko dzisiaj zagraliśmy, a pomimo tego cały czas, przynajmniej do przerwy, byliśmy w grze, bo przewaga 8 punktów jeszcze o wszystkim nie przesądzała i mogła być jak gdyby przewagą taką, którą w drugiej połowie moglibyśmy nadrobić i nawiązać walkę, być może przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Tak się nie stało, ponieważ dzisiaj zagraliśmy mało zespołowo, bardzo chaotycznie, bardzo, powiedziałbym, nieodpowiedzialnie. Po części tutaj też przyczyna była naszego rozgrywającego, który troszkę w pewnych momentach tracił głowę i za bardzo brał na siebie zdobywanie punktów, odcinając jak gdyby trochę tlenu innym zawodnikom. To się przełożyło też między innymi na grę w obronie, gdzie rozpamiętywanie po raz kolejny i jak gdyby dołowanie się w ataku sprawiało, że w obronie w ogóle ze sobą nie współpracowaliśmy, nie wracaliśmy do obrony. Straciliśmy 19 punktów z kontry i przede wszystkim grając na bardzo słabej skuteczności. Mowa tutaj o rzutach za 3 punkty, gdzie trafiliśmy zaledwie jeden rzut na 17 oddanych, to też jak gdyby ma czynnik na tą grę i na wynik końcowy. Byliśmy dosyć mocno zdeterminowani i zmotywowani do tego, żeby dzisiaj się pokazać z dobrej strony i powalczyć, ale jednak no, pomimo tego, że Anwil też jest w jakichś tam kłopotach swoich organizacyjnych i kadrowych, to jednak wciąż to jest klasowy zespół, który wykorzystuje grę taką, jak dzisiaj my prezentowaliśmy. Stąd też taki wynik. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i głos zabierze JJ Montgomery. Pierwsza strzelba drużyny kołobrzeskiej, 23 punkty oraz 7 zbiórek. JJ, please say few sentences about the game.
We just lost focus tonight, especially in the second half. Offensively, we didn't execute like we were supposed to. Our screens was bad. We didn't run our sets like we wanted to. I don't know. I guess we got confused a little bit on offense, and we wasn't patient, and it was just a bad offensive game. Defensive.
I try to translate now. W tym momencie JJ nadmienił o tym, że nie wykorzystywano zagrywek, że nie było egzekucji, nie realizowaliśmy założeń, które Ustaliliśmy z trenerem, brakowało, że tak powiem, skuteczności w rzutach z pola. JJ ma pretensje, dlatego między innymi również do siebie, że po prostu nie było realizacji założeń taktycznych.
Go ahead.
Go ahead, JJ.
We just overall, we just a better team than what we showed tonight. We have some good players. We had good guys. We just lost focus tonight. We didn't fight the way we were supposed to, and it's just a disappointing overall team loss because we are better than what we showed tonight. And hopefully we get back to work on Monday, and we have a better game on Wednesday. We play Polpharma.
JJ nadmienił, że jesteśmy lepszą drużyną, lepszą kadrowo, lepszą pod względem umiejętności. Ma nadzieję, że drużyna zrehabilituje się w środę przed własną publicznością w meczu z Polpharmą i od poniedziałku zaczniemy myśleć o tym rywalu i zbierzemy się, że tak powiem, w sobie i wygramy ten mecz. That's all?
So.
Thank you very much. Czy są pytania do drużyny Kotwicy Kołobrzeg? Jeśli nie ma, serdecznie dziękuję.
Dziękuję.